Siemaneczko, witam was w najnowszym filmie. Nie będzie to, będzie to trochę inny film, o wiele mniej dynamiczny, bo, bo jadę sobie po prostu na trening i chcę wam to pokazać. I no i też przy okazji nie mam czasu już, żeby nagrać wam coś lepszego, jakiś bardziej dynamiczny film z dłuższej trasy, bo za parę dni mam maturę, więc ciężko z czasem. Ale przynajmniej wam pokażę, jak wygląda taki mój trening standardowy. Jedziemy taką moją typową treningową trasę, jest to trzydzieści kilometrów, coś tam koło pięciuset przewyższeń. No jest to moja ulubiona trasa szosowa, jeżeli chodzi o te krótsze dystanse. Bo są fajne widoki, jak zaraz zobaczycie, i też jest to podjeżdżać, więc jest gdzie się zmęczyć, a to oznacza, że jest gdzie progresować. Pierwsza hopka, a tam na szczycie, gdzie są te parasole, jest bar Boncio, kultowy bar kolarski. Więc jak ktoś jest koneserem piwa, no to najlepsze miejsce do przyjechania po trasie. Więc no, jest to już takie miejsce wylotowe na ciekawsze tereny. Jednocześnie gdzie już tak naprawdę nie ma praktycznie aut, więc można sobie na spokojnie jechać, nie przejmując się niczym. Właśnie wjeżdżam już w drogę, która jest właśnie luźna, nie ma tu aut praktycznie nigdy. Ło. Więc można sobie na spokojnie jechać. Ludzie bardzo często zadają mi pytania, po co jeżdżę na tyle na tym rowerze i tak dalej. Po, po co mi to? A właśnie sęk w tym, że to nie jest tylko głupie jeżdżenie na rowerze, bo to jest wiele innych czynników. Dlatego dla przykładu, jak jeździłem na Zwifcie, to totalnie mi to nie podchodziło. Się nudziłem. I chodzi o to też, że Kurczę, poza, po, poza samym tym jeżdżeniem i budowaniem formy i katowaniem się, jest też ten aspekt, po, jest też ten aspekt wizualny na przykład. Czyli właśnie jadę sobie teraz takim asfalcikiem idealnym w lesie i to ma mega swój klimat, mimo że jechałem już tędy, kurde, kilkadziesiąt razy, to za każdym razem jest to inne doznanie. I, i to, to była też w sumie geneza powstawania kanału, który teraz oglądacie, że stwierdziłem, że czemu by nie pokazać tych terenów, w których jeżdżę, patrząc na to, że one są bardzo niszowe i nikt ich tak naprawdę nie zna, jeżeli weźmiemy pod uwagę całą Polskę. No a te tereny mają bardzo duży potencjał i jeżeli ktoś naprawdę lubi jeździć, chce czegoś nowego i przy okazji, żeby nie było to jakimś kurortem, no to te tereny właśnie są idealne. No a drugim, drugą rzeczą, dlaczego jeżdżę, no kurde, jak raz się w to wejdzie, już ciężko to skończyć. Jak raz się w to wejdzie, to ciężko przestać tak naprawdę. Jest to też świetna forma medytacji, że jedziecie sobie na godzinkę, wracacie i produktywność wzrasta, nie jesteście nerwowi i tak dalej. A przy okazji możecie spalić kalorie i mieć zawalistą sylwetkę, więc zawsze sytuacja jest win-win. No i teraz tak gadając do was, już właśnie wyjechałem po ten pierwszy podjazd tej, tej pętli treningowej. Nie jest on jakiś ciężki, ale właśnie jest idealny pod rozgrzewkę, żeby na tym drugim przegrać bardziej. Uff. Widzimy się na zjeździe. Zaczynamy zjeździk. Mam nadzieję, że coś widać. Teraz mimo, że jadę drogą krajową, to patrzcie, nie ma aut, nie? To jest ta magia. Też warto powiedzieć, że jest fajny zamek blisko Przemyśla, dokładnie w Krasiczynie. Więc jak będziecie tutaj gdzieś przy okazji, to możecie wpaść. A jeszcze może kogoś ciekawić, jak w ogóle wygląda nagrywanie takich filmów. Mam na myśli nie ten jak teraz, taki vlogowy, tylko yy, jak jedziemy gdzieś z ekipą w jakieś ciekawe miejsce. I no, no to jeżeli chodzi o samą jazdę, no to W sumie wygląda to tak samo, jakbyśmy jechali bez kamer, więc wygląda to, przez to te filmy są bardzo naturalne i nie widać jakiejś sztuczności. Yy, a jeżeli chodzi o kwestię stricte techniczną, no to zdarzają się często jakieś problemy. Przykładowo z dronem, bo te tereny, w których mieszkam, ma, mają swoje uroki. Te rejony, w których mieszkam, mają swoje uroki wizualne, na przykład teraz możecie zobaczyć. Ale jest też problem w tym, że w postaci tego, że mieszkam przy granicy. No i w związku z wojną i tak dalej są te strefy dronowe i bardzo ciężko jest ogarnąć, żeby dronem polatać po prostu. Byśmy mogli wam pokazać drona, musimy się naprawdę mega postarać. Często w inne dni w ogóle jeździmy niż trasa jest nagrana, bo się po prostu nie da inaczej. Nie dają zezwoleń, trzeba kombinować później. No, no też z takich śmieszniejszych sytuacji, znaczy dla mnie wtedy nie była śmieszna, ale jak nagrywaliśmy pierwszą naszą trasę, nie ma jej na YouTubie, e, trasa na Suchy Obycz, będzie nagrywana za niedługo, ale trochę w innym składzie, bo wtedy jechaliśmy ja i Wiktor tylko. No mniejsza. E, wtedy właśnie kupiłem drona. Chcieliśmy polatać, ja tam coś tam spanikowałem. Złapałem tak niefortunnie tego drona, że złamało się skrzydło, przegrzał się silnik i dron do naprawy do Węgier był wysyłany. I dosłownie chwilę po tym wjeżdżamy pod, pod taki podjazd tam, z kilometr z tamtego miejsca, gdzie rozwaliłem drona, i wypadła mi bateria od GoPro, a strzeliłem się, że mi wypadła na samym szczycie, gdzie trzeba było, gdzie wjeżdżałem dwa kilometry średnio pod sześć procent, więc musiałem się jeszcze wracać. Więc to był w sumie ten moment, w którym najbardziej chciałem się poddać. Z tym kanałem rzucić to wszystko w cholerę. No ale jak widzicie, się nie poddałem. I lecę dalej z tym. Teraz do matury będzie troszkę mniej na kanale, ale po maturach już wlatujemy pełną mocą, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli wam się podoba taki kontencik, możecie nas wspomóc subskrypcją bądź łapką, bo to bardzo motywuje i napędza algorytm, żeby pokazać ten kanał większej ilości osób, bo z tego co widziałem, nikt nie robi takiego kontentu rowerowego na YouTubie. Nie przedstawia go w ten sposób jak my. Więc no, szybka reklamka, jedziemy dalej.
Potoczek. Nikogo nie ma tutaj, tylko ja i rower. Więc no. Po maturach właśnie będziemy jechać w mega fajną trasę, w prawdopodobnie trzy osoby. I będą to najmocniejsze firmy w historii tego kanału. Chcę je zrobić najlepiej, jak się tylko da. Przekazać tam zarówno content, jak i jakieś wartości życiowe. Więc wyczekujcie. Uff, możliwe, że się pojawił, nie no, początkiem czerwca prawdopodobnie się pojawi pierwszy film. Do tego momentu będą jeszcze inne filmy na tym kanale. Więc wyczekujcie. W ogóle jest okolica i miejsce, w którym, w ogóle jest miejsce, w którym nagrywałem swój pierwszy film. To był dokładnie shorts, więc jest, no tam kilku seku-, kilkunastosekundowy edit. Tu się tak naprawdę wszystko zaczęło. I nadal zaczyna, bo nie uważam, że ten kanał osiągnął już swoje maksimum, wręcz przeciwnie, dopiero się rozkręcamy, jak sama nazwa wskazuje. Więc no, chwilę sobie tu pochilluję. Dzisiaj idę się wysikać w krzaki, bo mi się sikać chce i jedziemy już na ten drugi podjazd, bo on już tu jest bardzo blisko, więc no. Mam całe poparzone nogi, kurde. Poszedłem w jakieś krzaki się wyszczać. Oj, nawala. Może mi da kopa to na podjeździe, który już jest tuż za zakrętem. Ten podjazd ma takie szarpnięcie. Na początku szesnaście procent nachylenia w jednym miejscu jest, zaraz zobaczycie. Ach, ale piesze, nie mogę. Uff. Pierwsze pokrzywy w tym roku, może najmocniejszy jakiś. No, zaczynamy. Nie wiem, co tak skrzypi, chyba linka w rowerze. Trzyma ten podjazd na początku. Tu jak się wyjedzie, to według mnie jest jeden z najlepszych punktów widokowych w okolicy. A to jest dosłownie z osiem kilometrów od Przemyśla. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Podjazd mi prawie cztery kilometry, więc trochę mi zajmie, zanim tam wyjadę. Ale nie jest aż tak ciężki, żeby wiecie, umierać na nim czy coś. Chyba że się go atakuje. A atakowałem go już wiele razy.
Uff. O, nie wiem, czy było widać, ale bażant przebiegł przez drogę. Z tego, co na Stravie patrzyłem, to ten podjazd jechałem już w ciągu dwóch lat, podjechałem siedemdziesiąt razy. Około. Więc no całkiem sporo, tak mi się wydaje. No właśnie przez to, że no widzicie, jest taki fajny asfalt i nie ma, nie ma aut w ogóle. Sobie mogę jechać i tyle. Możecie też dać znać, czy wam się podobają bardziej takie luźniejsze filmy, czy bardziej właśnie dynamiczne z ludźmi, różnymi kolarzami. Albo jak robię jakiś challenge czy coś. Też staram się robić to, co jak ja bym jako widz chciał pooglądać. Trochę oglądam tego YouTube'a, więc poprzeczkę sobie w miarę wysoko postawiłem w porównaniu do tego, jaki mamy budżet, bo GoPro i dron to nie, <laughs> nie jest wcale jakoś dużo, ale, ale i tak z tego można dużo zrobić. Też kwestia montażu właśnie. To jest ta przewaga nad innymi, kana- na, nad innymi kanałami rowerowymi, że często to są tylko takie gadaniny, tak jak teraz. A nie ma nic ciekawszego, bo nikomu się nie chce montować tych filmów po prostu. A też wydaje mi się, że właśnie ludzi interesuje takie właśnie chamskie jeżdżenie. Że tu się wywalisz, tu coś zrobisz, kurde. Nagle w krzaki wchodzisz, bo nie ma drogi. Tak jak na Kopystańce. To jest ta przygoda właśnie, którą możesz na rowerze doświadczyć. Dobra, widzimy się na szczycie i pokażę wam widoczek. Co prawda jeszcze nie jestem na szczycie, ale tu już można pokazać widok, bo... O kurde, sami zobaczcie. Wszędzie gdzie są te... Wszędzie tam dalej są również podjazdy asfaltowe, szutrowe, więc jest gdzie jeździć. Jak bardzo specyficzną budowę ma ta wieś. Taką dla mnie idealną, jeżeli chodzi o jazdę na rower. Dobra, jestem już na szczycie i teraz czeka nas zjeździk, który możecie kojarzyć już z jednego z odcinków. Więc jazda. I tu się z wami będę żegnał, bo już dojeżdżam do chaty. Więc widzimy się w kolejnym odcinku już, jak będę po większości matur. Pojedziemy z Wiktorem w fajne miejsca jak zawsze. Więc do następnego i elo.